Wyobraź sobie, że twój organizm działa jak magnes. Przykładasz do skóry łyżkę i ona się trzyma. A potem klucze, monety, a nawet niewielka patelnia. Bez kleju, bez haczyków. Tak wyglądała codzienność pewnej kobiety, której ciało, jak twierdziła, przyciągało metalowe przedmioty. Czy to możliwe? Czy człowiek naprawdę może stać się żywym magnesem? Ten przypadek zaskoczył nawet naukowców. W 2011 roku media obiegła historia Rosjanki o imieniu Lidia, która twierdziła, że jej ciało przyciąga metal. Reporterzy filmowali, jak do jej ciała przyklejały się łyżki, widelce, klucze i inne przedmioty. W sieci pojawiły się liczne filmy z podobnymi przypadkami z Indii, Turcji czy Ameryki Południowej. Niektórzy magnetyczni ludzie przyciągali również szkło, plastik i inne materiały, co od razu podważało hipotezę o prawdziwym magnetyzmie. Naukowcy szybko zaczęli badać te przypadki. Eksperymenty wykazały, że większość z tych zjawisk to efekt przyczepnej skóry. Wilgotność, tłusta warstwa lipidowa, napięcie mięśni i właściwe ułożenie ciała pozwalały utrzymać przedmioty na skórze, nawet bez użycia kleju. W rzeczywistości ludzki organizm nie generuje pola magnetycznego na tyle silnego, by przyciągać metal. Testy z metalami niemagnetycznymi, jak aluminium, często obnażały oszustwo, ale nie wszyscy naukowcy odrzucają ten temat całkowicie. Istnieją hipotezy, że bioelektryczność człowieka, niewielkie ładunki elektryczne powstające w wyniku aktywności nerwowej i mięśniowej, może wpływać na mikrooddziaływania z otoczeniem. To jednak wciąż obszar słabo zbadany, a dowody są niejednoznaczne. Część badaczy uważa, że osoby deklarujące takie zdolności działają pod wpływem autosugestii i efektu placebo. Niezależnie od przyczyny, te przypadki fascynują. Pokazują, jak wiele jeszcze nie wiemy o granicach ludzkiego ciała. Fenomeny żywych magnesów, choć często obalane, wciąż przyciągają uwagę. Czy to psychofizyczna anomalia, niewyjaśniony fenomen bioelektryczny, czy po prostu ludzki trik? Odpowiedź może być bardziej złożona, niż się wydaje. Tajemnicza kobieta i inni magnetyczni ludzie pokazują, że granica między nauką a niewyjaśnionym może być bardzo cienka. A my, jak zawsze, szukamy prawdy tam, gdzie inni widzą tylko sensacje. Do zobaczenia w następnym odcinku.